Jest niedziela, dwudziestego ósmego września, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do Studia Lotto. Dobry wieczór, Renata Molenda-Potrykus. Czas na losowania. Totalizator sportowy spółka z o o informuje. drugiego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku nastąpi rozpoczęcie sprzedaży dwóch transz losów loterii pieniężnej Cały Naród Drapie Zdrapki, dla której numer identyfikacyjny rozpoczyna się liczbą zero siedem dziewięć jeden. Za dwa dni we wtorek czeka nas ostatnie w tym miesiącu losowanie Lotto. Do wygrania może być nawet dwanaście milionów złotych. Osoby, które zagrają w opcji z plusem, mają szansę na dodatkowy milion złotych. Trzymam kciuki i życzę szóstki. W Multi Multi każdy sam decyduje, ile liczb typuje oraz o jakie pieniądze gra. Przy typowaniu dziesięciu do wygrania jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Przy zwiększeniu stawki i grze z plusem wygrana może wynieść aż dwadzieścia pięć milionów złotych. Zapraszam na Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. Oto wylosowane liczby. czterdzieści pięć, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt osiem, trzydzieści dziewięć, sześćdziesiąt dwa, osiem, czterdzieści cztery, trzydzieści, trzydzieści pięć, trzydzieści siedem, siedemdziesiąt jeden, trzydzieści jeden, czternaście, trzynaście, dwa, dwadzieścia cztery, osiemnaście, siedemdziesiąt osiem, dwadzieścia dwa, dziewięć. Liczba dziewięć jest plusem. Mini Lotto to jedna z tych gier, w którą można grać systemem, typując w zakładzie od sześciu do nawet dwunastu liczb. A wczoraj po ponad czterysta siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych sięgnął grający przez internet. Pora wejść do gry. W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwa dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. trzydzieści osiem, dwadzieścia, dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem, dziewiętnaście. W puli każdego losowania kaskady mamy prawie trzysta tysięcy wygrywających losów, a tylko jeden wart ćwierć miliona złotych. Takie pieniądze zdobyło już prawie czterystu dziewięćdziesięciu graczy. Czas na kolejnego zwycięzcę. Losujmy! W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. dwadzieścia jeden, osiem, dwadzieścia, trzynaście, dziewiętnaście, dwanaście, pięć, osiemnaście, sześć, dziesięć, dwadzieścia cztery, szesnaście. We wtorek czeka nas ostatnie w tym miesiącu losowanie Eurojackpot. Do zdobycia jest osiemdziesiąt milionów złotych. Zasady tej gry są proste. Wystarczy wytypować pięć liczb z pięćdziesięciu oraz dwie z dwunastu. Można je typować samemu, grać metodą na chybił trafił lub można też grać systemem. Regulamin gry systemowej jest dostępny na lotto kropka p l. Każde losowanie ekstra pensji to szansa na zdobycie pensji na lata. W zależności od wysokości stawki w grze to może być na przykład piętnaście, dwadzieścia pięć, a nawet pięćdziesiąt tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Życzę powodzenia i zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. piętnaście, dwa, trzydzieści, dwadzieścia dwa, jeden. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapensji jest liczba dwa. W ekstrapensję najlepiej grać z ekstrapremią, aby dzięki temu mieć szansę na wygranie premii od ręki. Najmniejsza to sto tysięcy, a największa warta jest milion złotych. Losowanie ekstrapremii przed nami. Zapraszam. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie. dwadzieścia sześć, jeden, trzydzieści cztery, dwadzieścia dziewięć, dziewiętnaście. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapremii jest liczba cztery. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto kropka p l. Na tej stronie można też zagrać online. Wygrane w zdrapkach w wysokości do dwóch tysięcy dwustu osiemdziesięciu złotych odbiorą Państwo bezpośrednio w punktach Lotto, natomiast równe tej kwocie i większe w dowolnym oddziale totalizatora sportowego. Ich adresy znajdują się na wspomnianej stronie internetowej lotto kropka p l. Nasze spotkanie dobiega końca. W imieniu Conrado Moreno zapraszam na jutrzejsze wieczorne losowania i zachęcam do oglądania na lotto kropka p l oraz profilach Lotto w mediach społecznościowych. Dobranoc.
Keno kręci nas przez cały dzień. Co cztery minuty możesz wygrać dwieście tysięcy złotych, a nawet więcej. Keno, ale to kręci.